Wielkie, wielkie brawa! Marta Dębska! 21 godzin 58 minut 11 sekund. Witamy Cię, Marto, na mecie! Zwyciężczyni dystansu 130 km w Pruszkowie.
Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym wideo. Wideo, którego w sumie miało nie być, bo nie zamierzałam w ogóle nagrywać relacji z Ultrabiesa, bo tak sobie myślę, okej, napiszę relację i będzie gitara. Ale tak dzisiaj sobie siedziałam, bo zostaliśmy o jeden dzień dłużej w Bieszczadach. Mam całą piękną chatę dla siebie, Szymon pojechał na rower. Zjadłam sobie i śniadanko, i obiadek, poczytałam, wychillowałam i w ogóle ja się dzisiaj czuję, jakbym nic nie przebiegła. No trochę mnie nogi bolą, ale naprawdę nie ma tragedii. No i tak siedzę i mówię, kurczę, sporo pytań od Was dostałam na temat biegu i chciałabym Wam co nieco opowiedzieć i pokazać, jak super imprezą jest Ultrabies w Bieszczadach. Mam ogromną przyjemność wracać tutaj z roku na rok. W zeszłym roku pobiegłam po raz pierwszy setkę i też było naprawdę bardzo fajnie. W tym roku obiecałam sobie wziąć dystans 130 km, czyli tak zwany mityczny bies. Dołożono 30 km w okolicach Soliny, Polańczyka. Zaczynaliśmy lecąc na kamieniołom, no rewelacja. No i to jest ponad 6000 metrów przewyższenia. Tak więc to nie jest taki hop-siup, zwłaszcza że według mnie przewyższenie
Przewyższeniom.
nierówne, to znaczy zupełnie inaczej to jest w Tatrach, w Beskidzie Sądeckim czy w takich Bieszczadach. Naprawdę to nie jest łatwy bieg. Jednak chyba przez to też te biegi bardzo mi się podobają. No ale dobra, słuchajcie, zacznijmy od początku. Otóż start odbył się w piątek o godzinie 16 właśnie niedaleko Soliny, Polańczyka z kamieniołomu Bóbrka. Chyba tak, ale sobie muszę sprawdzić. I ja tam byłam trochę rozłożona na łopatki, ponieważ było mi ciepło, czułam te emocje, tętno wywindowane, ale fajne było to, że ja do tego biegu podchodziłam z taką bardzo dużą rezerwą sama w sobie. To znaczy ja nie miałam żadnej presji pod tytułem muszę mieć taki czas. Szymon był na moim supporcie. Poprosiłam go, żeby przyjechał w tym roku, ale nie musiałam go długo przekonywać, bo mamy tu taką fajną knajpkę w Smerku i wystarczyło, że powiedziałam, że postawię mu obiad albo dwa, albo trzy i się zgodził, tak więc Szymon bardzo dziękuję, bo po prostu raz, że jest większy fan, dwa, te punkty jednak poszły bardzo, bardzo sprawnie i bardzo mało czasu poświęciłam na tych punktach. No ale do brzegu. Jeżeli chodzi o moje nastawienie, To było bardzo proste, a mianowicie biec swoje i nie zapalać się jakby na trasie w zależności od tego, co robią inni. No i słuchajcie, wylecieliśmy z tego kamieniołomu i tempo było zabójcze. I ja sobie myślę, kurde, albo coś ja robię nie tak, zbyt dużego chilla, czy oni mają taki wywindowany poziom. I wcześniej właśnie sprawdziłam dziewczynę, że kurde, tam i był podium na Sumilaku i na wielu różnych takich kultowych ultra imprezach i sobie myślę, one na pewno wiedzą, spoko, ja biegnę swoje. I to było od samego początku. Ja miałam tak moją ulubioną czapeczkę założoną, okulary przeciwsłoneczne, mówię, nic mnie nie interesuje, ja biegnę swoje. No i to było tak, że 40 minut to było absolutnie zabójcze tempo i ja się trzymałam na końcu, bo mówię, mi to tam nie zależy, żeby brylować na początku. Ja nie mam też takiej nutki rywalizacji. Ja jestem taka, spoko, jeszcze jest ponad 20 godzin. Ja się jeszcze wyszaleję. No i na 10 kilometrze była sytuacja, że trak pokazywał jedno, a chorągiewki drugie. Ja wiem, że chorągiewki czy tam drogowskazy kierunkowe to się może przestawić. No ale szybki telefon do Dara, organizatora, i Darek mówi, macie biec za chorągiewkami. Część osób pobiegła chorągiewkami
Co jest dzisiaj ze mną?
wzdłuż oznaczeń, a część pobiegła tak jak trak. No i teraz w pewnym momencie się spotkaliśmy i ja osoby, które dawno wyprzedziłam, znowu były przede mną. Okazało się, że oni mieli 10 km na liczniku, a my 11. I ja taka, No i mówię, dobra. I wtedy się wkurzyłam i mówię, no to nie była niczyja wina, nikt nie miał ani złych intencji. To nie jest tak, że ktoś postąpił nie fair, tylko sytuacja była taka, a nie inna, niefortunna. No i ja mówię, dobra, no to lecę. I słuchajcie, poleciałam i poleciałam tak, że faktycznie pobiegłam równo, ale lekko mocniej. No i dobiegłam aż w okolice Soliny, koło 15 kilometra. I tam w ogóle bardzo fajne spotkanie, bo spotkałam Kasię. Kasię, którą wcześniej znałam przez Instagrama i mówi, słuchaj Marta, super ci idzie, ale spokojnie. Mówię, jak to spokojnie? Nikt cię nie goni. A ja tak, co? W sensie ja nie chciałam, na przykład Szymonowi mówiłam, że nie mów mi, która ja jestem. Ja chcę ten bieg zrobić bez presji, chcę go zrobić dla samego fanu. I ona mówi, nikt cię nie goni. Ja mówię, no to dobrze. I lecimy, gadamy. I ona mi cały czas, ale wolniej, bo sobie zajdziesz czwórki. No dobra. No i lecimy. Jest 18 kilometr, a przecież z Szymonem mieliśmy się spotkać na 18, bo mi się już skończyły flaski. 30 pierwszych kilometrów było bez niczego, to znaczy bez jakiegokolwiek supportu. No i to był realny problem ze względu na to, że no ja po 15 kilometrach już po prostu nie miałam wody. No i Szymon mówi mi, no spokojnie, spokojnie.
Ja czekam na ciebie. No ale ja mam 19 kilometr. Spoko, jest wszystko w porządku. I faktycznie to była różnica tego, że myśmy tymi chorągiewkami polecieli. Na 19 się zobaczyliśmy, dał mi wodę, jeszcze kawałek z Kasią poleciałyśmy na tą górkę, już nawet nie pamiętam, jak się nazywała, ale bardzo fajnie mi się biegło. Jeszcze nie miałam wyciągniętych kijów, więc to był taki bardziej dynamiczny ten odcinek tych pierwszych 30 kilometrów do Polańczyka. Rewelacja, jeżeli chodzi o trasę, biegniesz zaporą, naprawdę mega fajnie. No i mijam ten Polańczyk, czuję się bardzo dobrze i mówię, dobra, to za chwilę wyjmuję kije. No i nie minęły może, nie wiem, może z 3-4 kilometry, no już się zaczęło powolutku ściemniać, odpaliłam czołówkę, a fajnie, bo sobie zainwestowałam w nową. Generalnie rewelacyjny zakup i jeszcze skorzystałam ze zniżki z Ultrabiesa, więc wyszło mi w ogóle za grosze, a super pewnie się z nią czułam, wygodnie, tak więc ja miałam bardzo fajny komfort, było ciemno i właśnie wtedy też poznałam Rafała. Rafał, który miał już tam niejedno ultra, ale tak właśnie fajnie nam się gadało, mieliśmy takie stałe, równe tempo, no i poleciliśmy w tą noc. No i ta noc mi minęła początkowo bardzo fajnie. Pierwsze 50 kilometrów zrobiliśmy chyba w niecałe 7 godzin. Przy okazji pojawiło się kilku nowych kolegów, też równo pobiegliśmy i przyznam szczerze, że minęliśmy punkt w Górzance, ja się czułam super. Pojawił się punkt w Łopience, kurczę, zabijcie mnie, ale już nie pamiętam, ile to było kilometrów. Każdy z punktów super wyposażony, też na każdym widziałam się z Szymonem, on mi przekazywał flaski, tak więc ja byłam w ruchu, on mi dawał te flaski, ja zakładałam i leciałam dalej. Była Łopienka. No i ja się śmieję, że tak naprawdę od Łopienki się zaczyna prawdziwe, prawdziwe ultra, ponieważ wszystko już jest tak. Do tego momentu była tak naprawdę jedna hopka i niecałe tam 1800 metrów przewyższenia, ale potem od Łopiennika się zaczynała zabawa. Tak więc ja wtedy wiedziałam, że na spokojnie muszę równo wychodzić i zbiegać. I pewnie. Z tą czołówką super mi się też biegło, czułam się pewnie. I bardzo ważna rzecz, ja cały bieg co godzinę przyjmowałam między 70 a 90 gram węglowodanów, żele, żelki, batony, jedzenie stałe i popijałam, tu miałam izo, a tu miałam wodę. No i bardzo ważne jest przez to to, że ja w ogóle nie zaliczyłam bomby. Przetrwałam tą całą noc i było naprawdę fajnie, nie założyłam słuchawek ani na chwilę, ja po prostu miałam taką ogromną potrzebę spędzania czasu sama ze sobą. I wyobraźcie sobie, że nogi dopiero mnie zaczęły boleć między 8 a 9 godziną, bo biegniesz zupełnie innym tempem niż ja na przykład biegłam Przehybę, to lecisz naprawdę mocno, to mnie tam już nogi zaczęły boleć po 2 godzinach i bardzo długo do siebie dochodziłam. Tutaj to był mój forever pace. Ja słuchajcie, biegłam ten bieg i mówię, kurde, jakie to jest po prostu przepiękne uczucie, bo ja się czułam, że to jest dla mnie, że To tempo, ta temperatura, ta pogoda, te gwiazdy na niebie, nie? Te wszystkie problemy, no bo na przykład strasznie mnie wydeło. Wydaje mi się, że to jakoś było przed Górzanką. I Jezu, wody gazowanej się napiłam i mi tak wystrzeliło Bepsona i mówię, kurde, i męczyło mnie z 2 godziny i ciężej się je, pije i jeszcze to nie chciało, że tak powiem, te gazy ze mnie nie wyjść. Tak więc mówię, no to poczekamy, ale cierpliwie, bez paniki. I wydaje mi się, że to jest właśnie kwintesencją biegów ultra, bez paniki, spokojnie i że wszystko da się po prostu rozwiązać, tylko trzeba dać temu czas. I z Łopiennika już tak naprawdę leciałam do Cisnej na 68 kilometrze i tam był wypasiony punkt, bo było bardzo dużo jedzenia, ja bardzo fajnie też to wspominam. No i wtedy właśnie jedna z dziewczyn na punkcie powiedziała, no lecisz pierwsza. Ja zrobiłam ogromne oczy i Szymon mi mówi, kurde, bo nikt mi miał mi nie mówić. A on mówi tak i masz 15 minut jakby zapasu, więc spokojnie. Ja mówię, słuchajcie, do niczego się nie nastawiamy, ja lecę swoje. Wtedy też była już noc, to była pierwsza w nocy, jakoś po pierwszej w nocy, tak więc musiałam ubrać kurtkę, rękawiczki i wchodziłam na kolejną, po prostu na kolejną górę. Jeżeli chodzi o noc, no to dla mnie było najważniejsze to, żeby poruszać się równo, równo do góry, na płasko, jak było cokolwiek płaskiego wypłaszczenie, to ja biegłam i w dół też biegłam, ale do góry zawsze podchodziłam. I bardzo rytmicznie, równo, równo, równo. Bardzo fajnie mi to minęło i też miałam towarzystwo tych samych kolegów i myśmy się cały czas mijali, więc ja nie miałam takiego poczucia, że nie wiem, że coś mi się tam stanie, że się bałam. Wręcz przeciwnie, w pewnym momencie mówię, idę się wysikać, puściłam ich i ja byłam z tyłu, słuchajcie, ja zgasiłam czołówkę dosłownie na 20-30 sekund i popatrzyłam w niebo, a tam tyle gwiazd. Ja mówię, kurde, a jakbym się tutaj tylko na chwilę tak położyła, wiecie, to już była 3:00 w nocy i organizm ci już mówi, może byśmy poszli spać. No nie, nie, nie. No i wzięłam żela, pamiętam, z kofeiną, lecimy dalej. No i tak naprawdę bardzo fajnie mi się tą noc biegło. Pierwszy punkt, gdzie było jasno, to były Roztoki. I wtedy mówię, byłam, pamiętam, taka załamana, że Szymon, ja nie chciałam wiedzieć, że ja jestem tą pierwszą kobietą, teraz ona mnie zaraz dogoni, przegoni, w ogóle po co mi to? A on mówi, nie smuć się, przestań, masz tu kanapkę, zjedz, idę kawałek z tobą, a potem masz lecieć. No i leciało to dalej. I tak naprawdę z tych Roztoki, tak, był najgorszy dla mnie moment. I ja to wspominam też tak w zeszłym roku, bo tam się wchodziło na piękne szczyty, ale przez krzaki, dosłownie na przełaj, a ja nie lubię takich klimatów, a tutaj jednak były tak zwane krzoki, więc trzeba się na to nastawić. I potem ten odcinek trasy miał 20 km między Roztoki a Wetliną i słuchajcie, to było tak, pyk, tyk, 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 po prostu góra, dół, góra, dół. To można było oszaleć psychicznie i organizm już też był słabszy.
Tak więc i mi było ciężej. I ja dobiegłam do Wetliny, czapka nasunięta na oczy i Szymon coś do mnie mówi, a ja tak odprysknęłam. On mówi, co jest? A ja mu wtedy powiedziałam, że ja już nie mam ani ochoty, ani siły, żeby biec dalej. Jak nie zjem makaronu, to ja już nigdzie nie polecę. I oczywiście w płacz, nie? On myśli, kurde, cholera, to był już prawie 110 kilometr i to był mój największy kryzys. I Szymon mówi, dobrze, to tutaj masz zupkę z grzankami, zjedz ją, a potem możesz zejść. Ja ją zjadłam. I on mówi, to co, schodzisz? A ja mówię, nie no, biegnę dalej. Tak więc wzięłam żele. Więc to też fajnie pokazuje, że każdy ma momenty gorsze, lepsze, tylko to jest właśnie kwestia tego, żeby przesunąć to jeszcze i trochę, mówię, mi bardzo, bardzo się cieszę i jestem z siebie dumna, że ja przez ostatnie 6 miesięcy, nie ukrywam, że nie ze swojej inicjatywy, tylko z inicjatywy mojej trenerki Miśki Witowskiej, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, byłam w stanie wytrenować jedzenie i picie i gdyby nie to, w ogóle zapomnij o jakimkolwiek równym biegu przez 20 plus godzin. Po prostu nie ma szans. Możesz być super, naprawdę wytrenowany, a nic ci to nie da, jak złapiesz bombę. Tak więc potem się już zaczęła bardzo fajna część, bo to była na przełęcz Orłowicza. Bardzo lubię to podejście. I potem jest zbieg do Jaworzec. I tam też bardzo fajnie mi się zbiegało, zwłaszcza że ja pamiętałam, że to jest 7 km zbiegu i to się strasznie ciągnie. A mi już mózg trochę jakby fundował różne obrazki. Na przykład widziałam jakąś kobietę w jaskrawym dresie z psem w krzokach, albo wrak samolotu, magazyny. To już mózg jest tak zmęczony, nie? I ja już dobiegłam do tego Jaworzec i Szymon miał zupę pomidorową z makaronem. Tam też i przysympatyczna ekipa, i fotografowie. Tam się też rozpoczynał bieg dziesiątka, więc tam było w ogóle takie zamieszanie, że pierwsza kobieta, mówię, dobra, dobra, już to zjeść i już po prostu lecieć dalej. No i potem była ostatnia górka, to było takie tyry, ry, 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 ry i w dół. To, tam, gdzie leci ostatni dystans 10 km, przebiegły Leszy. No i widzę jakąś znajomą sylwetkę i właśnie jest taki kolega, z którym często się spotykam, całkowicie przypadkowo na biegach ultra, Kamil. I śmieszne jest to, że zaczęliśmy tak gadać, słuchajcie, to mi tak minęło. A w zeszłym roku już miałam taki tam kryzys, już chciałam po prostu zejść. A to było tak fajnie i dotarliśmy na szczyt i potem już dzida w dół. I w zeszłym roku też mi było tam trudno, a teraz ja po prostu cyk, cyk, pyk, pyk i nagle widzę metę. I ja tak, ale co się wydarzyło? I ja się czułam naprawdę bardzo dobrze. Mimo tego, że te nogi miałam takie ogólnoustrojowe zmęczenie, to mimo wszystko czułam się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Nie miałam żadnego bólu kolan. Żołądek w sumie oprócz tej jednej sytuacji z tym takim balonem w brzuchu był super. Jedzenie mi wchodziło. Szymon, rewelacja.
Jeżeli chodzi o support, przesympatyczni ludzie, mega organizacja i to wszystko sprawiło, że ja biegnąc tego Ultrabiesa miałam tak, jest super, jest super. I cieszę się, że mogę takie rzeczy robić i widzę u siebie swój ogromny progres psychiczny, w logistyce, fizyczny. A końcóweczkę już nakrywam tak, ponieważ jest tak mocny wiatr, że mi statyw przestawiło i też chyba słychać, bo no, nagrywam to całkowicie spontanicznie, tak więc i nie mam mikrofonu, nic. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. No, tak więc słowem podsumowania, najlepszy bieg ultra w mojej karierze, taki psychiczny, bo dotarłam cała, zdrowa, szczęśliwa i zmęczona, ale nie przemęczona, nie taka... Ja po prostu naprawdę świetnie się bawiłam i miałam takie poczucie, że te dystanse są po prostu dla mnie. Ja odczuwam taką frajdę na nich i przyznam szczerze, że dzisiaj się czuję cudownie. Trochę mnie nogi bolą, ale pospałam 13 godzin. Jedzonko jem elegancko, czytam sobie książeczkę, piję herbatkę, kawkę. W ogóle tego nie odczuwam, a po przechybie byłam zniszczona. Ja nie wiem, jakoś tak korespondują takie dystanse do mnie charakterem, też nie wiem, sam fakt takiego komfortowego tempa sprawia, że możesz sobie z innymi pogadać, poznać, oni się też dzielą swoją historią, naprawdę rewelacja, plus dużo fajnych spotkań na mecie, bardzo sympatycznych i też, no mówię, widzicie, jak się też uśmiecham, tak zapamiętam tego Ultrabiesa, który łączy ludzi. Tworzą go niesamowicie ludzie, którzy mają pasję do tego, kochają te Bieszczady i cieszę się, że mogę być tego częścią, naprawdę. Rewelacja, bardzo Wam polecam. No i cóż, po prostu biegajcie, cieszcie się i widzimy się w kolejnym wideo. Trzymajcie się ciepło, pa pa!
Maciek Forte, gratulujemy i Paweł Bobek.